Witam w kolejnym filmie na kanale i już się po prostu cieszy moja japa, gdyż jest to gra z mojej młodości. Tak, dzisiaj pierwszy odcinek takiej nowej serii na kanale, w której będę wam pokazywał stare gry, których już prawdopodobnie nikt nie kojarzy, albo przynajmniej bardzo mała ilość osób. Więcej informacji o tej serii będzie oczywiście, jak już się cała gra rozpocznie, gdyż aktualnie jesteśmy w menu głównym. O, ustawienia, kurde, kiedyś to były ustawienia. Głośność muzyki, dźwięku, rozdzielczość i efekty. A dzisiaj to tyle ustawień jest, że o. Dobra, rozpoczynamy grę i w międzyczasie będę wam mówił, o co chodzi w tej serii, o co chodzi w tej grze i w ogóle, bo to pierwszy odcinek. Dobra, tutaj sobie wybieramy, kim chcemy grać. Może zostawmy domyślną opcyjkę. Tutaj wybieramy sobie mapy. Tutaj można sobie losowo wybrać. Tutaj mamy jakiś tam takie puchar pierwszy i drugi. A tutaj jest, że można sobie samemu ustalić. No i ja sobie wybrałem coś takiego. To jest moja ulubiona mapa, więc zaczynamy. A ja wam będę teraz już mówił. Tak więc, o czym będzie ta seria? Seria będzie o grałem, bądź też w które wy kiedyś graliście. Na przykład podeślij mi komentarz, w jakiś tytuł gry, to z chęcią sobie zagram, jeżeli oczywiście ją kojarzę. Czyli po prostu będziemy sobie grali w stare gry, które kiedyś... O, bałwan, kurde. Tak, już widać, już czuć to, że te gry są naprawdę takie dynamiczne, ruchliwe. To jest gra jedna z moich w ogóle ulubionych. Ale to się kiedyś grało, naprawdę. W takie gry. I oczywiście celem, o kurde, celem tej serii nie jest przechodzenie tej gry w całości. Czyli tutaj zrobienia wszystkich poziomów, bo jak widzicie, ja te wszystkie poziomy zrobiłem już. Ja już tą grę przeszedłem i to nie raz. Dlatego po prostu, o kurde. Dlatego sobie po prostu, o, rakieta. Zaraz zobaczycie, o co w tej grze chodzi. Dobra, zaraz będzie, oj, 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 niedobrze. Dobra, znikła. To trzeba patrzeć na mapkę, od razu mówię, tą tam w prawym dolnym rogu. Zielony to ja. O co chodzi w tej grze? Znaczy nie, co ja mówiłem, kurde, tak, wiecie, bo ta gra jest taka dynamiczna. A właśnie, już mówiłem. Ta gra jest bardzo dynamiczna. W ogóle wszystkie gry z serii ten Wyścig Kurczaków, według mnie, to jest naprawdę taka gra ruchliwa, dużo się w niej dzieje, szybko. Porównując to do dzisiejszych gier, tego nie mogę użyć, co tutaj <laughs> zdobyłem. Porównując do dzisiejszych gier, o to jak najbardziej. To dzisiejsze gry według mnie są takie mało... Oho, leci rakieta, to niebieskie na mapce. Dzisiejsze gry są takie mniej ruchliwe, nie? Tu się sporo dzieje, ciągle coś, jakieś nowe tutaj jakieś rzeczy. O, widzicie, tutaj taki dźwięk był, to rakieta się skończyła. Ciągle napływają różne informacje, ciągle coś się dzieje. A w nowoczesnych grach brakuje mi troszeczkę tego, tak? No i te gry... W ogóle pierwsza część też sobie oczywiście myślę, że pogramy. Zaczynamy od drugiej, gdyż wow, jakiś błąd, czy to nie wiem, co to się zrobiło.
Zaczynamy od drugiej części, a to dlatego, że po prostu druga część jest moją ulubioną. Pierwsza według mnie jest jeszcze nawet bardziej ruchliwa niż o ta, którą teraz gram sobie. O nie, dobra, hamujemy, hamujemy, hamujemy szybko, nie, nie, nie. Kurde, dobra. Chciałem zahamować, żeby... Bo te rakiety ogółem lecą w pierwszego, kto jest na początku, nie? W pierwszego jakby tego gościa w wyścigu. Chciałem shamować, żeby one wpadły w tego bałwana. Ale niestety, o, ta poleci w niego właśnie. Tutaj sobie najlepiej to ustawić tutaj, gdzie jest najwięcej tych śladów po oponach, bo wtedy wiemy, że tam na pewno ktoś... Oj. Nie, naprawdę, te gry są śmieszne, naprawdę polecam sobie kiedyś właśnie pograć w nie. O, to jest dobre, tylko nie wiem, czy tutaj się opłaca to użyć. A, więc to spróbujmy. O kurde! Ale tutaj się dzieje w tej grze, o! Dobra, o, udało się. To sobie możemy użyć. Tylko czekajcie, tak gdzieś mniej więcej tu i od... I dobra. O, pięknie. Tutaj sobie użyjemy... O kurde! Nie zauważyłem tego. Więc widzicie, że tutaj się naprawdę sporo dzieje. Oczywiście nie to, że w innych grach się powiedzmy nie dzieje, ale te według mnie miały naprawdę klimat taki, jakiego dzisiejsze gry nie mają. No i oczywiście też stare te czasy, które naprawdę były fajne według mnie. Kiedy nie każdy miał... O kurde, to jest to oszukane. Dobra, tutaj sobie pułapkę rozłożymy, ale tego tutaj tych dziur jest. No i patrzcie, pierwsze okrążenie już mamy z głowy. Oczywiście mówię, nie będziemy przechodzili całej tej gry, tylko sobie chwilkę pogramy. Kolejny poziomik jak najbardziej. Tutaj już będzie troszeczkę gorzej, bo ten poziom to znam na pamięć, ciągle w niego kiedyś grałem. Z innymi może być troszeczkę gorzej. No i tutaj oczywiście kolejny poziomik. Szybkie ekrany wczytywania. To było kiedyś fajne, nie? A dzisiaj to kurde, takie wymagania. Dobra, pierwsze miejsce oczywiście z poprzedniego wyścigu powoduje, że jesteśmy na pierwszym miejscu tutaj, tak? Spacja i jedziemy. Oj, brakowało mi tej gry kiedyś. Znaczy no teraz, o nie. O, będą mnie tu... Dobra, lecimy. No, łatwo się ich tutaj wydymuje, chociaż... I tutaj, wiecie co, w tym może miejscu... O kurde, co to było? O nie. Też w ogóle zapomniałem, czym tutaj się robiło. W sensie, o tutaj dziurka, ktoś wpadł. Tak, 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 tak. Ja zapomniałem, czym tu się... O, tutaj możemy kogoś rozwalić. Czekajcie, podejdziemy tylko... O kur... Ja jebę. Dobra. To nie wyszło. Oj, w tych grach się właśnie, mówię, dużo działo. Sporo takich ciekawych emocji, śmieszne były te gry. Zdaję sobie też oczywiście też z tego sprawę, że one są słabe. Dobra, tu trzeba schamować. Tu pamiętam, zawsze mi się zacinało na starym komputerze i laptopie. Tutaj też się przycięło. Nie zwróciłem, no co za jakiś żółw.
W ogóle też zawsze pamiętam, wnerwiały mnie te nazwy, bo to jest jakaś niemiecka gra chyba. Tak, bo to jest w sumie na pewno niemiecka. No kurde, nie no. No widzicie, mówiłem, pierwszy poziom szybko pójdzie, drugi... O, ten już może być trudniejszy. A ja sobie taką sam sobie mapę wybrałem. Dobra. O co chodzi z tymi nazwami jeszcze powiem, bo tutaj jak sobie... O, to możemy użyć, o kurde! Ale to daje teraz. Mnie bardzo wnerwiały, kiedy... No w sumie teraz też jakoś nie przepadam za tymi nazwami w tej grze, tych botów. Jak skończymy tą rundkę, czy powiedzmy sobie można przewinąć do pierwszej, to widzicie, o, nikt nie wpadł w tą pułapkę. To sobie zobaczycie te nazwy. Ja zawsze tak... Mnie to zawsze wnerwiało. Dobra. Rakietka. Myślę, że jak najbardziej może się pierwszemu typowi przydać jakiemuś. Nie wiem, kto jest pierwszy. Znając życie, to ten bałwan. Bo to zauważyłem, że często ten bałwan jest pierwszy, albo ten taki mały kurczak, ten, który jak wybieraliśmy na początku grę, kim chcemy grać, to on był drugi. Ten jakiś les, coś tam. Mówię, te nazwy są takie według mnie trochę głupie. No i kiedyś mnie po prostu to wnerwiało bardzo. No w sumie teraz też troszeczkę. Dobra. Sobie bierzemy. Tak, jeszcze nie wiem, czy już zacząłem ten temat, czy nie. O, jest, dostał, ale to było dobre. No mówiłem, naprawdę, trafić z tego. Ja zawsze się cieszę, jak gdzieś o tym. O kurde, tu byśmy trafili w to. Dobra, ja niech sobie smacznego. Tak. Co chcę jeszcze powiedzieć? A, o kurde, tego nie zauważyłem, bo to się zagapiłem. Dobra. Chcę powiedzieć to, że te gry oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie są chyba jakieś takie mega przyjemne do oglądania, tak? No bo jak na przykład w Minecrafcie, o kurde, ale tych rakiet. Pierwszy będzie miał niespodziankę na pewno. Na pewno do oglądania może nie są one jakieś bardzo przyjemne. Dobra, masz tutaj. Bo tutaj nie mamy jakiegoś swojego postępu dużego, tak? Szybko można je przejść. Ale myślę, że jako taka ciekawostka na jeden odcinek, bo mówię, nie chcę robić tutaj kolejnego odcinka z tą grą. No i proszę bardzo, drugie miejsce, wow, pierwsze, zajebiście. Nie chcę robić oczywiście z tego jakiejś dłuższej serii, bo tu widzicie, zaraz zrobię sobie tutaj kolejny poziomik i praktycznie wszystko będzie gotowe. Dobra, to możemy sobie zachować, gdyż teraz jakby ktoś puścił rakietę, to możemy sobie użyć tej ochrony i... O nie, no jeszcze jak się to coś takiego stanie, no nie, no, no... I już trzecie, to już piąte, no i zaraz będzie ostatnie. Zresztą nie, oni są daleko, dobra. No mówię, w tych grach się dużo dzieje, bardzo dużo. No i tak dużo dzieje się, że mi się też trudno nagrywa, bo ciągle jest komentowania dużo i zapominam, co chcę powiedzieć. A zużyjmy sobie to, może się przyda. Bo tu gdzieś jakieś coś było rozstawione, jakaś pułapka. Trudno się na pewno będzie oglądało te gry, bo tu mówię, oho.
No, fajnie, nie? No, i siedź tam, kurde, dobrze ci tak, o kurde. O, to możemy sobie użyć, chociaż to już niestety końcówka. O, na pewno. O, dobra, na końcu. Porażka, czwarte miejsce. Od razu może powiem, kiedyś jak tak przysiadłem, to zrobiłem grę ze wszystkimi, wszystkie poziomy na pierwsze miejsce. O, widzicie, tu są te nazwy. Morsfoch, Leschuchen, Pumpkin, Moorhuhn, <laughs> Snowman, Hank i Krot. Bardzo mnie, no, te nazwy wnerwiały. Tutaj mamy... O, ale tam był skok ten mój, bo to jest jakby powtórka. No, lecimy z kolejnym poziomem. Co to będzie, bo już zapomniałem. A, oto też jest fajny poziomik. Chociaż ciężkie miejsce w nim. No i dobra. Ciężko się te gry nagrywa, bo ciągle jest dużo komentowania. I teraz jestem w tym globalnym jakby tym pucharze na drugim miejscu. No nie, no znowu, bo to trzeba nacisnąć, no... Dobra, i co? Restart. Tutaj startować to. Bo to jak się odlicza, to musimy nacisnąć również, znaczy równo z tym gołem spację. Widzicie co? Chapaj sobie to. I tylko muszę ja tutaj. O, widzicie? Jak się go udało <laughs> zrobić. No, i to jest gierka wow, coś się tak zaczęło przycinać. Znaczy, gra w sumie była bardzo płynna, ale tak teren jakby się, czy postacie tak zaczęły klatkować? Dziwna sprawa, nie? Dobra, ale bierzemy sobie. O, widzicie, teraz tak zaczęło klatkować dziwnie. Tu jest tajne przejście, z którego prawdopodobnie byśmy sobie skorzystali, ale jakoś nie chcę, bo nie wiem jak tam, nie znam po prostu dokładnie tego. Tutaj w każdym razie byśmy sobie gdzieś o tu wyjechali, pamiętam. O tutaj, widzicie ten tunel? O tu po lewo. Tam, no jak ta dynia tam próbuje wjechać w tamtą stronę, nie? O tutaj po lewo. To idealnie w tym miejscu byśmy sobie wyjechali tym skrótem. Ale myślę, że nie potrzeba na razie go używać, bo nie wiem jak tam się jedzie. No i tak, proszę jakieś tutaj fajne coś. Chapaj. Nie wiem, czy on zdechł, bo teraz go nie było widać zbytnio. A też nie spojrzałem na mapę, czy powiedzmy te czerwone kropki się zatrzymały. Dobra, jesteśmy pierwsi, więc trzeba uważać, żeby tutaj nie dostać jakąś rakietką. W sumie ona jest najbardziej najgroźniejsza. No, co za jakiś bałwan. Dziwne w sumie, że bałwan się na pustyni jeszcze nie rozpuścił. <laughs> Ale dobra. Natomiast jedno jest fajne w tych gierkach. One się kompletnie nie zacinają, jeśli chodzi o FPS-y. Mam tu ciągle 73-75 FPS-ów, bo taka jest blokada. Więcej niż 75 czy tam 80 nie będzie. Ciągle 75. Więc ładnie się tutaj nagrywanie idzie w 30 FPS-ach, a tutaj dobra, chapaj to. Oj, pudło i to naprawdę takie mega duże pudło. Chociaż to się tam odbijać będzie. Dobra, tutaj spora konkurencja. O kurde, ale to ich jest. No to jeszcze, ja pamiętam, trochę wyhamować. O, widzicie, teraz jakoś gra się zaczęła przymulać. Tak jakby cała mapa zaczęła klatkować. Dobra. To daje nam przyspieszenie. O kurde! Ale to było dobre. Mało co nie wpadłem w to fałszywe, to takie ten punkcik. On działa tak jakby wybuch, nie? I jeszcze rakieta wtedy leciała, ale akcja, nie?
Naprawdę to jest fajna gierka. O kurde, jak to Oho, i teraz zawsze miałem problem, żeby z takich wyjechać. A, dynia jeszcze. To <laughs> zawsze mnie śmieszyły te ruchy tych typów, nie? Bo ta dynia tak się wygryźnie zaczęła. I tutaj... Nie no, fajna gierka, polecam jako właśnie taki jakiś przerywnik od takich głównych gier, które sobie gramy. Czy Minecraft, kurde, no i jeszcze się ten... To jest ten morsfoch. O, no. A to jest drugie, dobra, na szczęście drugie okrążenie. Więc nie jest jeszcze tak źle. To jest... Tego nie łapać lepiej. To może wybuchnąć, jak w to wjedziemy. Dobra, bierzemy to. Łap to. Kurde, był akurat... Tam ktoś położył, czy to ja? Kurde, jak bot to dobrze, jak ja to źle. <laughs> Dobra, jedziemy sobie. Faktycznie, ten świat jakby się tak trochę zacinał i te boty też, ale nie wiem dlaczego, że może to dlatego, że film się konwertuje jeden, ale FPS-y są ciągle 75, więc naprawdę jest dobrze. Mówię, te gierki nie mają praktycznie w ogóle wymagań. No co jest z nim? Czego on ma koło? Sklinowaliśmy się, no nie no, gościu, wyjazd. No ja jebę, nie no. O, dobra. Ale to akcja, nie? Błędy też jakieś się pojawiają raz na jakiś czas. Ale, no, co jest? Dobra, wierzymy. Może się to uda zrobić. Drugie okrążenie z trzech i siódma pozycja. Niedobrze, ale myślę, że... O tak, to może się przydać. Dobra, tylko czekajcie, musimy tu wjechać na w miarę prosto jakieś... Tutaj będzie taki prosty odcinek. I gazu teraz. Ale no, ale gazu daje. Odbijam się od bałwa... Oj, dobra. To może się przydać pierwszemu. No i... Ale bez jaj, coś tutaj się zaczęło tak dziwnie zacinać. No i siódme miejsce, ja cię. No może to też dlatego, że dawno nie grałem w tą grę, już chyba parę lat. Ale też myślę, że w sumie nawet jak się tutaj zajmie ostatnie miejsce, to nie jest jakieś mega istotne, dlatego że o kurde, no nie. A, dobra, więc to może i tak, bo tutaj już nie ma szans, <laughs> żeby to wygrać. Skorzystajmy z tego skrótu, zobaczymy, czy to rzeczywiście coś skróci, czy nie. Ta gra się też naprawdę... Oj. Tutaj. Wow. Szóste miejsce. To się chyba opłacało, nie? Bo ja tamten byłem ostatni. Nie, jednak już nam siedzi jeden na dupie. Dobra. O! Wpadniesz, wpadniesz? Nie. <laughs> Oj, dobre, no mówię. Fajne te gierki, fajne. Dobra. To nie ma szans chyba już na jakieś lepsze miejsce. To możemy sobie w sumie użyć. Nie wiem po co, ale niech sobie leci. Może w kogoś trafi. Gorzej jak we mnie się odbije i trafi. No to był problem.
Wow, kurde, <laughs> no nie pomyślałem o tym. O, bałwan tutaj siedzi. O, bałwan zniknął, bo te boty jak gdzieś się Oj, kurde, walnąłem ręką w mikrofon. Mam nadzieję, że się nic nie odpięło. No, ale może nie. Boty jak gdzieś się, powiedzmy, zaklinują, czy nie mogą gdzieś wyjechać, próbują do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, to po chwili używają przycisku takiego jakby do resetowania, nie? Gracz też może go użyć, tylko zapomniałem to który. I teraz właśnie tak jak tam wpadłem na początku, jak się wyjeżdża. Oj, myślałem, że to już pułapka, ale na szczęście nie. Takie skały, co tam zawsze w górę mnie wyrzucało, to tak się właśnie myślałem, czy by czasem nie skorzystać z jakiegoś pyku do resetowania, ale zapomniałem, który to. No dobra, szóste miejsce, no to jest bardzo źle. My mamy tutaj czasy i tak, Moorhuhn to jesteśmy my, czyli to jest szóste miejsce, a w globalnym jakby wyścigu to jest niestety czwarte miejsce. Pierwszy jest ten mały kurczak, mówiłem? I, nie, Morsłoch. A to jest ta żaba, ta zielona. Później jest ten mały kurczak, dynia, no i ja i Hank, co to było? To był chyba ten... Bo jest kret i żółw, no to który z tych? I Snowman. To zwykle jest właśnie Snowman na początku, ten mały kurczak albo ta no, żaba. No i co to? Ostatni poziom. O, tu w demie w tej gry, XS. Ja ją też to chyba więcej niż nawet rok, to przez rok tylko się na tej mapie grało, bo w innej mapy nie było w tym demie. Oj, bardzo źle. Oj, która to pozycja. Ale myślę, że może na tej mapie się jakoś mi poszczęści, gdyby nie... Dobra, zblokowali mnie. Jeszcze raz, trzeba ich wyminąć. Ja zawsze tutaj jakby idealnie się wpasują i to jest fajne, że twórcy takie coś zrobili. Dobra. O, teraz jak widzicie udało im się. No. Ja na tej mapie grałem bardzo dużo. Mówię, kiedyś miałem tylko demo tej gry. To, chapcie to, o nie, no źle, no totalnie źle. A teraz najgorsze jest to, że te boty nigdy tamtędy nie jeżdżą, a ja tam często <laughs> mogę wjechać i po prostu w to wjechać, w to czarne. Ale dobra, zobaczymy. Ja bardzo długo, o tutaj ktoś, chapaj to, może ktoś to zgarnie. Tak patrzę się na mapę, ale nie widać za bardzo, żeby jakiś czerwony punkcik się zatrzymał. A nie, zatrzymał się jeden. Ja nie wiem, czy to tam gdzie... Nie wiem, czy to w to moje? Nie, zobaczymy. Ogółem warto jest jechać przez jakiś czas za tym jako drugi, nie? Bo jeżeli by jakieś rakiety leciały, to by prosto w niego leciały. Chociaż za nim też tak nie za ciekawie. O właśnie! <laughs> To było bardzo groźne. Gdybym jechał tak centralnie za nim, to byłby to problem. Dobra. Teraz mamy tą ochronkę, to niby możemy sobie podjechać. O! Myślę, że na środku, jak postawimy, to jakiś bot się może złapać. Patrzę się na mapę, ale niestety nie jest. Jeden stoi, ale nie wiem, czy to przez to... Wow, jakiś błąd. Nie wiem, czy to przez to moje, czy... O kurde! Ha, złapał. Ten iksik wywala jakby koła. O, widzicie, w tą moją dziurę nikt nie wpadł, bo nikt tędy nie jedzie. Dobra, może tutaj ktoś wpadnie. Patrzę się na mapę i niestety ominęli.
Tak, ominęli. Dobra, tam niech sobie leci, smacznego. Dobra, oj, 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 trzecia pozycja, czwarta, niedobrze. Pierwszy dostał jakąś rakietką. I to była ta żaba, tak mówię, mnie te nazwy tak wnerwiały. Dobra, to daje... O kurde, jak to wyrzuciło mnie. Nie, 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 nie. Tu też jest tajne przejście, które właśnie tutaj pozwala ominąć część. O. A, bałwan. A, bałwan to bałwan. Dobra, tutaj chyba było to fałszywe takie, wiecie, że się wybucha. Dobra. Tutaj tą dziurkę możemy sobie gdzieś postawić. Powiedzmy o tu i będzie fajnie. O kurde, ale mało brakowało, nie? To przyspieszenie nam daje takie pewne. O kurde, ale tu było akcja. Jeszcze to zielona ta kulka leciała. Oj. Dobra. Znowu. O! Kurde, mówiłem, że ja to w tą dziurę mogę wpaść. O, ale tutaj w tą ktoś wpadł. I fajnie. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Ostatnie okrążenie. Tak, tak, ostatnie. No i jest bardzo źle. Widać, że dawno nie grałem w tą grę. A tu też troszeczkę umiejętności trzeba. Nawet w takich starych gierkach. Bo one, mówię, takie... O kurde! No, to właśnie w tych gierkach też trzeba pewne umiejętności mieć. Dobra. Ta dziurka już możemy sobie się jej pozbyć w sumie, bo to jest ostatnie okrążenie, więc tak raczej by już nikt się w to nie złapał. To możemy w sumie zachować. Jeżeli ktoś był centralnie za mną, to byśmy mogli mu rzucić. Temu, co jedzie przed, to nie, bo ma ochronę. Dobra, chyba nie ma szans zrobić ten wyścig na lepszym miejscu. Jeszcze z taką... Nie. Szóste miejsce, siódme miejsce, no serio. Tak było nitro, to by można jeszcze... Jest! Jest! <laughs> Udało się, szóste miejsce. <laughs> Jeszcze w tym tego rakieta przywaliła. Ale fajna gierka. Dobra, i to już chyba ostatnia mapka była, nie? W tym jakby... tym pucharze, który sobie można samemu ustalić, tak? Tym przez użytkownika zdefiniowanym, tak to można wytłumaczyć. I ja mam czwarte miejsce, no nie jest źle, ale też nie jest dobrze. Nie jest źle, no mówiłem. <laughs> Dobra, myślę, że to tyle by było w tym odcinku. Już nie chcę nikogo zanudzać, bo mówię, gra może być ciężka do oglądania, bo do grania jest naprawdę przyjemna. Można sobie tutaj się wyżyć, śmieszne rzeczy się tutaj robią. Ja sobie tutaj jeszcze może coś pogram. W sumie czemu nie? Mapka, jeszcze pokażę wam, która mnie wnerwiała. Chyba już pokazywałem, o ta. Trudna, taka słaba trochę. Dobra, ja sobie może jeszcze raz, a jeszcze raz sobie jebnę partyjkę. Tylko tutaj powiedzmy dam tak, o. I to było chyba na tyle w tym odcinku. Niedługo będzie kolejny. I sobie powiedzmy pogram część trzecią i czy takie gry są. Oczywiście ta seria, nie wiem jak to się czyta, ma o wiele więcej gier, nie tylko te wyścigowe, tam jest mnóstwo tego. Ja też w to grałem, więc sobie spokojnie poczekamy.
Znaczy no, wy poczekacie, bo naprawdę sporo jest do nagrywania, a oprócz tych gier z tej serii chcę jeszcze ponagrywać mnóstwo innych, więc ta seria będzie, myślę, ciągła się i ciągła bardzo długo. Tak więc, do zobaczenia, cześć!